Witam wszystkich, z tej strony Marcin, zapraszam Was do obejrzenia kolejnego filmiku, tym razem Battlefield cztery multiplayer i oczywiście moja opinia na temat tego, co zobaczyłem, czego doświadczyłem w nowej, pełnej już wersji oczywiście multiplayerowej rozgrywki Battlefield cztery. Dotyczyć ta opinia będzie tylko i wyłącznie multiplayera, nie singleplayera. Wiadomo, że w singla gra się zaledwie kilka godzin i na naprawdę niewiele mnie on interesuje, aczkolwiek pewnie go przejdę. Ale multiplayer zajmuje nam przede wszystkim bardzo dużo e, tego czasu i w niego najczęściej pogrywamy. To z multiplayerem najczęściej mamy do czynienia, tak więc ten oczywiście ta opinia będzie dotyczyła tylko i wyłącznie multiplayera i jest to tylko i wyłącznie moja opinia, nie musicie się z nią zgadzać, nie musicie się nią sugerować. Jeżeli idziecie do sklepu i zastanawiacie się, czy kupić, czy nie kupić, słuchajcie, każdy ma swój rozum, każdy ma oczy i każdy widzi, jak to wygląda. Jest wiele materiałów na YouTubie i nie tylko dotyczących właśnie Battlefielda i każdy może oczywiście sam zadecydować, czy to jest fajne, czy to nie jest fajne, czy to mu się spodoba, czy to mu się nie spodoba. Tak więc e, decydujcie już sami. E, jeżeli chodzi o pewną taką opinię, która no jest, powiedzmy, że dosyć często używana wśród graczy Battlefield trzy, wśród graczy Battlefield cztery już w tej chwili, że Battlefield cztery to jest tak naprawdę Battlefield trzy i pół. I po części mógłbym się zgodzić i za chwilę wytłumaczę dlaczego, a po części bym się nie zgodził. Pierwsze, co byśmy musieli zrobić przede wszystkim, to podzielić tak naprawdę Battlefield cztery na dwie takie odrębne części i w tej jednej części znajdować się będzie Battlefield cztery z konsol starej generacji. W drugiej części znajdowałby się Battlefield cztery z P C-ów, które uciągną właśnie tąże część Battlefielda, a także konsol nowych generacji. Jeżeli chodzi właśnie o te stare generacje, to niestety, ale po części muszę się zgodzić, ponieważ wyglądem, wyglądem jest on identyczny, powiedziałbym, jak Battlefield trzy, ale tylko i wyłącznie wyglądem. Jeżeli chodzi o zastosowania, jeżeli chodzi o mm, fizykę poruszania się, jeżeli chodzi o e, zastosowania w klasach, e, różnorodność tych klas, e, zmiany w osprzęcie i tak dalej, i tak dalej. To jest zupełnie coś innego niż było to w Battlefield trzy.
Jeżeli chodzi o podobieństwo, to jedyne, co możemy tutaj porównać i powiedzieć, że wygląda to tak samo lub też podobnie, to oczywiście grafika. Z tym, że w niektórych aspektach ta grafika jest lepsza, w niektórych jest ona gorsza i trzeba się po prostu doszukiwać tego. Jeżeli chodzi o kolorystykę, o realizm tej kolorystyki właśnie w Battlefield cztery, to jest ona dużo lepiej odwzorowana niż było to w Battlefield trzy. Przede wszystkim dlatego, że ta grafika nie jest taka pastelowa, cukierkowa, jak było to w Battlefield trzy, a jeżeli chodzi o na przykład wygląd niektórych rzeczy, niektórych pojazdów, to trzeba przyznać, że wyglądają one gorzej. Wsiadłem chociażby do jeta i wydawało mi się, że jestem w jakimś dziwnym kwadratowym pudełku, które no absolutnie nie odzwierciedla tego, co powinienem znaleźć w takiej prawdziwej maszynie latającej, jakim jest myśliwiec. Więc te plusy i minusy, jeżeli chodzi o grafikę, jeżeli to wszystko by się wrzuciło do kupy, to i wyszłoby na zero, a więc wygląda to, można by powiedzieć, tak samo jak w B F trzy. Ale, tak jak mówię, jest mnóstwo rozwiązań, których nie znaleźlibyśmy w Battlefield trzy i które na pewno będą e, wyróżniały w jakiś sposób tą nową część Battlefielda i nie będzie go można porównać tutaj do e, trójki. I jeżeli chodzi o tą drugą część, o której mówiłem, a więc te Battlefield cztery z konsol nowej generacji i P C-ów, które uciągną tego Battlefielda, to słuchajcie, tu już nie ma co porównywać. Jest on dużo, dużo lepszy. Jeżeli ktoś uważa, że jest identyczny lub że jest chociażby to trzy i pół, to niestety, ale no nie wiem, no jest to jego opinia, ale ja osobiście uważam, że tak nie jest, e, ponieważ wygląda on sto razy lepiej niż B F trzy. E, poruszanie się postaci jest lepsze, fizyka, e, wszelkiego rodzaju poruszania się jest dużo lepsza. E, Graficznie oczywiście, no nie ma nawet porównania. Oglądałem, wy to sobie, sobie też możecie porównać, e, gdzieś tam, e, tą grafikę pomiędzy P S trzy a chociażby P S cztery, ponieważ już można znaleźć w sieci mnóstwo materiałów dotyczących właśnie, e, e, P-, Battlefielda cztery na P S cztery i tam, słuchajcie, ta grafika na pewno odbiega od tego, co możemy dostać w Battlefield trzy, e, czy też na, czy przede wszystkim Battlefield cztery na P S trzy, czy Xbox trzysta sześćdziesiąt. Jest to naprawdę ogromna różnica. Tak więc, no nie wiem, no ja, ja to w ten sposób postrzegam, ale mogą się oczywiście sp-, zdarzyć, yy, i takie osoby, które powiedzą, że jest jednak, yy, inaczej, że nieprawda i tak dalej, i tak dalej. Ale dobra.
Co jest takiego innego w tymże Battlefieldzie? Przede wszystkim klasy i to, co te klasy posiadają. Zauważcie, że ja w tej chwili gram bardzo agresywnie snajperem. Ja w tym, w tym momencie nie boję się żadnych czołgów, nie boję się żadnych pojazdów opancerzonych, absolutnie niczego. Jedyne, co by mogło mi tak naprawdę zagrozić, to jest to oczywiście jakieś wsparcie z powietrza, którego tutaj nie ma. I to naprawdę różni to, co mogliśmy dostać w Battlefield trzy, a Battlefield cztery. E, różnorodność klas, chociaż nie do końca o, to wszystko wychodzi na dobre. E, I tak jak na przykład to, że snajper, e, powróciliśmy tutaj z, z Battlefield Bad Company dwa, gdzie snajper miał na przykład właśnie C cztery, e, i tutaj też to ma, to, to jest oczywiście na plus. E, szereg różnych wyposażeń w innych klasach, powiedzmy, że będzie na plus, ale jest oczywiście jeden minus, który już w tej chwili mi nie odpowiada i nie odpowiadał mi on chociażby w Battlefield cztery Open Beta, gdzie już wtedy wspominałem o tym, że będzie to złe rozwiązanie. Mowa przede wszystkim o tym, że w wyposażeniu chociażby medyka, nazwę go medyk, mowa tutaj oczywiście o szturmowcu, że w wyposażeniu tego medyka możemy sobie, a raczej nie jesteśmy zmuszeni do tego, żeby używać defibrylatora, a więc możemy sobie zamienić ten defibrylator na chociażby M trzysta dwadzieścia. I to niestety jest gorsze, ponieważ już w tej chwili słyszy się i widzi się przede wszystkim, że ludzie nagminnie używają zestawów innych niż ten właśnie z defibrylatorem, e, gdyż jest on bardziej ofensywny, bardziej pomaga w tym, żeby zabić przeciwnika, a, a nie gra się w tym momencie zespołowo i nie mamy go, nie mamy tego defibrylatora, żeby uratować tego kolegi. My też nawet nie mamy co liczyć na to, żeby ten kolega nas e, uratował, ponieważ widzimy, że on biega z tym M trzysta dwadzieścia. Pomimo tego, że w drugą klasę mógłby wsadzić co innego, ale nie, on w drugą, tą, ten slot przede wszystkim, w ten slot sobie włoży chociażby apteczkę taką e, mini i w tym momencie jest to problem. Wiadomo, że jeżeli będziemy grali z znajomymi, to oczywiście możemy się ugadać, że słuchaj, bierzesz defibrylator i nie ma takiej opcji, żeby z czymś innym latał. Albo na przykład coś takiego, mm, jakieś inne zastosowanie. Ale ja w tej chwili naprawdę na palcach jednej ręki mógłbym policzyć, ile razy podczas rozgrywek podboju, szturmu a, i jakichś tam innych jeszcze dominacji, niedominacji, że to na palcach jednej ręki mógłbym policzyć, ile razy byłem tak naprawdę uratowany przez współzawodnika. E, gdzie w Battlefield trzy było to na pewno dużo częściej stosowane.
Tak więc nie wiem, czy taka tutaj mm, wolność tego wyboru wyszła na dobre przede wszystkim na dobre gry zespołowej. Niekoniecznie. Ale mówię, niektóre te zastosowania chociażby ze snajperem tutaj i tego, i, i tym C cztery, i czy, czy chociażby tutaj z zastosowaniem e, innych zestawów w innych klasach, e, no to powiedzmy, że jest ok. Dobrze, że mamy taką troszkę różnorodność, że e, będziemy mogli na wiele sposobów podejść przeciwnika. To myślę, że jest akurat na, na powiedzmy ten taki plus. E, Niestety, niestety, ale coś takiego, co było mm, dosyć często omawiane na wszelkiego rodzaju spotkaniach e, związanych z właśnie przedpremierowymi jakimiś rozgrywkami w Battlefield cztery. Mowa tutaj oczywiście o tym Levolution całym, to niestety zawiodłem się. Zawiodłem się dosyć mocno, ponieważ wydawało mi się i mm, odnosiłem takie wrażenie, że to Levolution to będzie możliwość rozpierduchy na pełnej mapie, na całej mapie, że będzie można absolutnie, no niekoniecznie wszystko, ale że będzie można większość tych rzeczy zniszczyć, że to Levolution faktycznie, tak jak oni opowiadali, że żadna rozgrywka nie będzie wyglądała tak samo, że to Levolution będzie wyglądało troszkę inaczej. Okazało się, że to Levolution to jest nic innego jak oskryptowana jedna rzecz, która którą jesteśmy w stanie rozwalić i ona w tym momencie zmienia nam charakterystykę e, mapy. E, I to jest, to jest jedyna taka rzecz. Na jednej mapie możemy rozwalić jakąś tamę, na drugiej mapie możemy rozwalić jakiś komin, e, na, na jeszcze jakiejś tam innej mapie jeszcze coś możemy tam rozwalić, ale zawsze jest to ta jedna rzecz. Jeżeli chodzi o to Levolution, no to niestety tutaj się zawiodłem, ponieważ myślałem, że to będzie działać troszkę inaczej. Co mogłoby być troszkę takim pozytywnym do tego podejściem, no to to, że większość tych budynków nie jest tak mocno oskryptowane i że możemy część tych budynków faktycznie rozpieprzyć. Tak więc to okej, okej, ale chciałem, żeby to Levolution, żeby to, ta możliwość destrukcji była dużo większa, żeby faktycznie ta mapa w każdej jednej rozgrywce ona mogła wyglądać i zupełnie inaczej. A więc jeżeli nie podoba nam się jakiś budynek, jeżeli chcemy przejść przez jakiś budynek, to robimy w nim dziurę, przechodzimy sobie jak ta lala, ale okazuje się, że wypaskudzamy z C cztery, wypaskudzamy z M trzysta dwadzieścia, z R P G, nie R P G, jakichś innych tam jeszcze rzeczy i okazuje się, że niestety, ale ta ściana jest nie do zniszczenia. Tak więc tu niestety nie jest to tak, jakbym się tego spodziewał i niestety widząc te gameplaye na P C-tach mocnych, widząc te gameplaye na chociażby P S cztery, widzę, że to oskryptowanie jest w całej tej grze. Trudno, bywa.
Jedno, co można oddać już w tej chwili chociażby DICE, to słuchajcie, tak jak mówiłem to w przypadku wcześniejszych tam rozkmin na temat Open Bety, to mówiłem, że e, poprawiona będzie przede wszystkim e, ta beta, że to jest tylko beta i że poprawione będą te mapy i te mapy faktycznie one we-, lepiej wyglądają. E, I że, no, słuchajcie, już w tej chwili zaczyna się poprawiać pewne rzeczy. To mi się już podoba, to już na pewno, bo niektórzy mówili, że jest to celowo zrobione. Mowa tutaj o mm, chociażby tym przeładowywaniu, gdzie na przykład strzelając dwa razy, a mając pestek trzydzieści w magazynku, strzelając dwa razy, a, a więc oddając tylko dwa strzały, mamy tych pestek dwadzieścia osiem, wyrzucamy magazynek i w tym momencie ładuje nam się cały magazynek, trzydzieści pestek. Tak było do dzisiaj albo do wczoraj. I tak było tylko i wyłącznie na P S trzy. Na każdej innej, e, platformie działało to tak samo jak w B F trzy, a więc, e, te kule same nam się, że tak powiem, teleportowały z powrotem do tego magazynka, więc wyrzucając dwadzieścia osiem pestek, wracało nam już trzydzieści, ale z całego wyposażenia oczywiście znikało tylko dwie. Tak więc w tej chwili jest to już poprawione. I niektórzy mówili, że to było dosyć fajne i że celowo to było zrobione, żeby nadać większy realizm w Battlefieldzie. Okazuje się, że był to tylko bug, był to tylko glitch występujący na P S trzy i już w tej chwili jest on poprawiony, ale niektórzy mo-, mogliby się oczywiście zmartwić tym, że no słuchajcie, no kurde, było dobrze, było dobrze, trzeba było bardziej pomyśleć o tym, czy wywalić ten cały magazynek, czy jednak zostawić sobie tego, tą połowę magazynka i zaryzykować. Oczywiście w momencie, kiedy trafimy na większą ilość przeciwników naprzeciw siebie. I z jednej strony było to fajne, owszem, ale z drugiej strony cały czas mieliśmy to przyzwyczajenie z B F trzy, gdzie, y, po każdym praktycznie zabiciu przeciwnika i wypakowaniu, nieważne ile pestek, człowiek przeładowywał, no i nie martwił się o to, że, e, tych pestek będzie miał za mało. No ale poprawiono to, oczywiście, y, stwierdzono, że jest to glitch, że tak nie powinno być, tak więc to poprawiono. E, ale cieszyć może oczy-, oczywiście ten fakt, że DICE robi już w tej chwili coś w Battlefieldzie, poprawia pewne rzeczy. Są niestety bugi, są niestety, e, rzeczy, które zauważyłem i już w tej chwili, e, w-, miałem na pewną rzecz w kurwa. Słuchajcie, no była, była na przykład sytuacja, gdzie strzelał do mnie gość niewidzialny. E, gdyby ktoś wlazł jeszcze pod tekstury, bym to zrozumiał, chociaż widziałem też, że koleś do połowy, e, pasa, e, czy tam do pasa, o tak może, do pasa, mm, e, bieg w teksturach, a więc wbiegł w chodniku, tak więc wyglądało, jakby jego tułów z, głow-, z głową tylko zapierdzielał. E, tak więc to są jakieś tam takie bugi, glitche, które no jeszcze w tej chwili występują.
Ale była ta właśnie taka sytuacja, że koleś był niewidzialny i nie wiedziałem, czy było to spowodowane faktem, że ten killcam, on nie działa dokładnie tak, jak powinien, a więc, że nie pokazuje mi tej pomarańczowej postaci, tylko czy ten gościu czasami nie jest faktycznie niewidzialny, czy, nie, czy, czy coś nie jest, jest nie halo. No i dwa razy tak oberwałem niestety i okazywało się, że dwa razy ten koleś stał naprzeciwko mnie, a więc nie było takiej opcji, żebym go nie zauważył. Tak więc coś jeszcze jest tutaj nie tak, jeżeli chodzi o tą sytuację. Nie nagrywałem, naj-, najgorsze jest to, że tego nie nagrywałem, a więc nie jestem w stanie tego nawet w żaden sposób tutaj wam przedstawić, jak to mniej więcej wyglądało. Ale są to oczywiście, są w tej grze jeszcze takie bugi, są takie rzeczy, które mogą na pewno denerwować, ale myślę, że z, z czasem zostaną one poprawione. Bardzo ważną informacją, którą w sumie powinienem na samym początku powiedzieć, jest dźwięk. Dla, dla wielu bardzo ważna rzecz. I poza grafiką oczywiście ten dźwięk spełnia no, jedną z najważniejszych ról. I pytanie, czy ten dźwięk jest lepszy, czy ten dźwięk jest gorszy? Wydaje mi się, że lepiej jest odwzorowana e, część e, na przykład e, wydawanych dźwięków przez broń, a więc to przeładowywanie, a więc oddawane strzały ze snajperek, e, wybuchy, gdzie są bardziej spotęgowane, gdzie tych basów jest troszkę więcej. E, to na pewno e, troszkę lepiej wygląda. I dźwięk jest lepszy, aczkolwiek niestety myślałem, że z tym nie będziemy się borykać. Dosyć często są zwiechy, to może bym tego nie nazwał, ale bugi, jeżeli chodzi o dźwięk i nawet na początku jakiejś tam rozgrywki, kiedy już się coś zaczyna, dosyć często jest taka sytuacja, że niestety tego dźwięku nie mamy. Musimy zaledwie tam parę sekund poczekać. Przepraszam, mam nadzieję, że e, znaczy nie wiem, czy na P C-tach tak jest, ale e, jak na razie są takie sytuacje, chociażby na P S trzy, że ten dźwięk gdzieś tam zamiera i nic nie słychać. E, ale tutaj myślę, że nie wiem, czy będzie, że tak powiem, to rozwiązane, ponieważ pamiętamy, że w Battlefield trzy nie do końca zostało to e, zlikwidowane. Mam nadzieję, że tutaj będzie troszkę lepiej. E, Jest oczywiście rzecz, która no niestety, ale dosyć mocno mnie zmartwiła. I jest to mega, mega, mega błąd. I mam nadzieję, że ten mega, mega, mega błąd nie będzie się powtarzał na chociażby konsoli P S cztery, czy, czy, czy jest on widoczny na P C-tach. Dwa razy, i widzę o, oczywiście w komentarzach też mi piszecie, dwa razy już mi zwiesiło konsolę, także niestety musiałem robić tak zwany twardy reset.
Ech, to jest, słuchajcie, bolączka, której nie zdzierżę. E, nie może być tak, że konsola będzie mi się zwieszała i że będę musiał coś takiego robić, ponieważ tym samym moja konsola dostaje mocno po bebechach i może być tak, że w pewnym momencie mi siądzie. I tak wiele wytrzymała już w swoim życiu, a nie chcę, by, że, nie chcę, żeby oczywiście te zwiechy były częstsze, no bo byłoby to na pewno z dużym, z dużym minusem tutaj dla, dla B F cztery. Ja już niejednokrotnie robiłem takie sytuacje, że niestety, ale coś, co mi zwieszało konsolę, po prostu zostało sprzeda-, znaczy zostawało sprzedane. I tutaj mam nadzieję, że te sytuacje mi się nie będą zbyt często powtarzały. Wiadomo, w B F trzy także są takie sytuacje, chociażby na operacji Metro, gdzie zazwyczaj gdzieś tam pod koniec, na tych ostatnich punktach na szturmie zwieszało nam konsolę. I było to zarówno na Xbox trzysta sześćdziesiąt, jak i na P S trzy, ale mm, tutaj no, niezbyt cieszyłbym się z tego faktu, gdyby, gdyby także takie sytuacje się zdarzały. Tak więc to są takie rzeczy, które na pewno są na spory, spory minus i pff, no, lepiej, żeby takie sytuacje się więcej nie zdarzały. E, Jedna jeszcze rzecz jest dosyć dla mnie, no nie wiem, niepokojąca, bo słuchajcie, jednak tutaj klasa technika od samego początku ma dosyć ciekawe wyposażenie. Mowa tutaj o takim nakierowywanym pocisku, półnakierowywanym pocisku rakietowym, który, słuchajcie, no Holender może zrobić całkiem niezłą zadymę i dwie osoby z takim czymś potrafią bardzo szybko zniszczyć czołg, a więc to wsparcie mm, pan, y, jakichś pojazdów opancerzonych może być dosyć słabe w stosunku do tego, co ma w swoim wyposażeniu technik. Mam nadzieję, że mm, coś tutaj będzie zrobione, żeby to nie działało w ten sposób, ponieważ naprawdę w tej chwili pojeżdżenie sobie dłuższy czas czołgiem, no nie wiem, no ja przynajmniej naprawdę miałem albo niesamowitego pecha, albo co. W każdym razie dosyć szybko ten czołg niszczono. Fajne są niektóre rzeczy i to myślałem początkowo, że jest to bug. Mowa tutaj oczywiście o, o tym, że helik chociażby, ten Scout, czy tam A H sześć, jak on się tam nazywa, że ten helik ma te podstawowe działko i to podstawowe działko, one nie działa na pojazdy opancerzone. Trzeba będzie sobie dobrać inne wyposażenie do tegoż właśnie helika, żeby móc likwidować pojazdy naziemne, co oczywiście w pewnym stopniu będzie, mam nadzieję, tutaj poprawiało sytuację piechoty, która będzie zapierdzielała gdzieś tam i unikała tego helika i że ten helik nie będzie miał takiej niesamowitej e, mocy obalającej z tego podstawowego działka albo z tego zapasowego działka, które zostanie stworzone tylko i wyłącznie po to, aby niszczyć cele opancerzone.
Jeżeli chodzi o, słuchajcie, o tryb Commander, bo pis-, piszecie mi, co, co na ten temat sądzę i tak dalej. Ostatnio włączyłem na chwilkę dosłownie. Powiem wam, że ten tryb Commander jest dobry tylko i wyłącznie na takie momenty, kiedy gdzieś się pojedzie, e, gdzieś się jest w autobusie, e, nie wiem, może na coś się czeka. Odpalamy sobie gdzieś tam na tablecie ten tryb Commander i wio, i jedziemy. Mm, e, to myślę, że jest jedyna taka fajna rzecz. E, A jeżeli chodzi o takie zastosowanie tego w sposób inny, czyli granie, to już troszkę nudno zaczyna się robić niestety. Tak więc, no, słuchajcie, kwestia oczywiście tego, co kto lubi. Jak widzicie, no próbowałem niesamowicie tutaj. Zobaczcie, na kilka ticketów przed samym końcem. Nie pamiętam już tutaj, ile tych ticketów zostało. Zostało ich dziesięć, tak jest. I jesteśmy tutaj już na samej górze. Robiłem co mogłem, z-, oczywiście, żeby pomóc tutaj drużynie za pomocą C cztery. No zobaczcie, robię niesamowitą e, zadymę. E, I tu niestety pojawił się pewien taki mały problem. Źle wyrzuciłem to C cztery, zobaczcie, zniszczyłem tylko tego jednego gościa, a okazało się, że wbiegło ich aż potem trzech, nawet czterech, co niestety nie uchroniło nas od tego, aby wybronili tego jednego M koma, gdzie walczyliśmy naprawdę jak lwy, żeby dostać się do tego M koma. Tak więc gameplay, mam nadzieję, że Wam się podobał. Jeżeli chodzi o opinię, jeżeli chodzi o moje takie ogólne podsumowanie tego, jak wygląda ten B F cztery, czy mi się podoba, czy mi się nie podoba, to powiem Wam, że mi się podoba. Jeszcze w trakcie oczywiście tych kolejnych gameplay będę mówił o tym, co mi się może podobać, co nie. W każdym razie myślę, że na początek jak najbardziej te rzeczy, które tutaj wskazałem, no to wskazują na to, że które wskazałem, wskazują na to. Te rzeczy oczywiście, o których tutaj mówiłem, no to myślę, że są na plus w większości, aczkolwiek mówię, są pewne rzeczy, które naprawdę mi się nie podobają i mam nadzieję, że zostaną one dużo lepiej rozwiązane w przypadku, znaczy kiedy, kiedy ten B F cztery będzie patchowany i tak dalej, i tak dalej. Dobra, to by było na tyle. Zapraszam Was oczywiście do komentarzy, do ocen, do subskrypcji. Zapraszam na mój kanał, jeżeli chcecie zobaczyć więcej. Trzymajcie się, cześć.